Siema, a więc inbox S B D pięć Dauntless w skali jeden czterdzieści osiem od firmy Eduard, numer zestawu jedenaście pięćdziesiąt sześć. I tak on się prezentuje. Mamy fajną instrukcję. Tu jest historia samolotu. Tutaj mamy wykaz części, te, które użyjemy, oraz tych, które nam zostaną na niebiesko, więc tutaj dużo nie zostanie. Mamy ma-, do tego maski, elementy żywiczne oraz elementy fototrawione. Więc bardzo fajnie to wygląda. Instrukcja też bardzo fajna. Jak Eduard zawsze ma fajne instrukcje, fajne modele. Instrukcja również bardzo fajna, klarowna. Widać co jak podgiąć i, i gdzie, gdzie przykleić, a jeżeli trzeba, to y, co usunąć. Zdaje mi się, że tutaj też możemy użyć, y, albo i nie. Nie widzę właśnie na kalkomanii. Tak wygląda kalkomania. Bardzo fajna, przejrzysta. Więc, ale nie widzę tutaj żadnych, żadnych kalkomanii, jeżeli chodzi o, o kokpit, więc tylko tutaj elementy fototrawione. Ale mimo wszystko naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Poszczególne elementy tutaj, więc jest tego, jest, no jest co robić. O, tak powiem, mamy tutaj fajny detal, są szczegóły, przełączniki, tablice, więc naprawdę bardzo fajnie. Jest też trochę do usuwania. O, to jak na przykład tutaj, o. Więc jest naprawdę co, co robić tu przy tym modelu. O, kolejne etapy. Tutaj mamy jakiś nawet silnik. Ciekawe, czy można lepszą, lepszy silnik tutaj zamontować. By trzeba sprawdzić. I tutaj właśnie mamy kolejne, kolejne etapy budowy tego. Nawet tutaj przy działkach możemy mamy dołożyć elementy fototrawione, rozmieszczenie masek i mamy tutaj tak jeden rodzaj kamuflażu, jeden wariant. Tutaj mamy drugi, też bardzo fajny, trzeci, czwarty i piąty i rozmieszczenie Drobnej kalkomanii. Więc pokażemy jeszcze tą kalkomanię. Fajnie to wygląda. Mamy tutaj również o, elementy żywiczne. Tu są tam te działka. Tutaj mamy koła przednie, tylnie, jakieś dodatkowe małe elementy. Więc to są te osłony. Tylko wycinać, sklejać i tutaj mam oczywiście mały zestaw masek. Mamy elementy foto, foto trawione. O, obrócę, żeby to lepiej. O, nawet widać, że jest zestaw dwa tysiące szesnasty rok. I tutaj mamy resztę na pasy. Trochę te pasy małe. Chyba że tylko od boku są. Więc tak to wygląda. Sporo tu tablic. Jest naprawdę fajny zestaw. Zestaw y, trochę już u mnie leżał. Więc widzę, że tutaj można o, wyciągnąć. Więc tak wygląda. O, tu są te działka plastikowe. Też nie wyglądają źle. Przełączniki. Tutaj mamy o y, z silnika. O, na ten z silnika te przewody tutaj, tu rurki naprawdę nie wyglądają źle. Są cienkie i naprawdę dobrze o to wygląda, jak widzicie. Tutaj jest jeszcze śmigło, ale te właśnie naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Dwie połówki kadłuba. Tak to wygląda, jak to wygląda. Yy, tutaj nitowania nie za bardzo właśnie widzę. Więc chyba tak musi być. Tu mamy środeczek. Jedna połówka, druga, więc naprawdę bardzo fajny model. Tutaj też mi o jakoś widać, że chyba możemy zrobić i zamknięty, i otwarty. Tu jest tablica przezroczysta, więc jest kilka wariantów na budowę tego.
Niestety folia jeszcze zabezpieczona, więc folia przyciemniała, ale na pewno oszklenie bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda. Kolejne elementy te akurat są jeszcze zamknięte, więc o, tutaj radiostacja, więc naprawdę bardzo fajnie to wygląda. O, tu jest ten kokpit, więc widać, jakie fajne tutaj szczegóły. Tu jest część silnika, tam już mieliśmy jedną. Jest naprawdę bardzo fajny zestaw, bardzo fajnie to wygląda. Też nie ma za dużo ramek, ale są takie naprawdę bardzo fajne. I tutaj mamy kolejne elementy. Jest, jest do klapy. Jest, o, tutaj zobaczcie to. Są podwozia. No jest trochę, jak to się mówi, nadlewek. Ale zobaczcie, tu mamy na przykład przewody już. Po prostu tak Eduard kiedyś robił modele, więcej detali, więcej szczegółów. I a tak to wygląda skrzydło, więc bardzo fajny model. Tutaj też coś można chyba wkleić. O, tutaj. I góra skrzydła wyprofilowana, nie jest o, prosta, tylko jest profil. Więc tak wygląda S B D pięć Dauntless od firmy Eduard w jeden w skali jeden czterdzieści osiem Limited Edition, więc numer zestawu jedenaście pięćdziesiąt sześć. Więc dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, hej hej.